Dzień dobry. Coś widzę, że bardzo dawno nie było filmu, więc teraz zapraszam. Najpierw się chciałem pochwalić swoją kolekcją drewnianych modeli z różnych firm. Puzzle trzy D. A to aż pod sufit jest Saturn pięć z małym modelem statku Apollo, z lądownika Apollo. A to jest lądownik. Wczoraj kupiłem. Właściwie to wczoraj przyszedł, wczoraj go złożyłem. Też bardzo fajny. W kolejce czeka również kilka innych modeli do kupienia, ale to dopiero w następnym roku. No plus jeszcze różne zabawki, w tym tak zwany Marble Run. No i sobie działa. Czasami nie działa. Hop. Wieża w Pizie. Bardzo fajne. No plus jeszcze zabawki. Różne właściwie to pojazdy. W tym tramwaj. Bardzo fajne. A to jest półka nerda, głównie jakieś kolejnictwo, nie? Ostatnio się zacząłem, zacząłem się interesować katastrofami kolejowymi. No plus jeszcze jakieś Batmany, nie Batmany, Wiedźmin, Cyberpunk. Dobra, teraz idźmy do, do pokoju i pokażę wam bursztynki. No więc takie bursztyny otrzymałem od mm, amberisosom, od Wojtka Kurczewskiego. I po kolei. Tu jest trzydzieści gram. Takie różne bursztynki, ale myślę, że da radę coś wybrać z nich. Wyglądają naprawdę super. Takie akurat na szybkie szlifowanie. Tutaj pokażę po przeszlifowaniu już niektóre wybrane. Ten, pozwolicie, że odpalę. No. sześć i pół gram, bardzo fajny. Tylko w środku będzie ciężki do wyszlifowania, ponieważ jest wiele takich, może się pokruszyć, jest wiele elementów, no zanieczyszczeń na przykład tutaj. Ale o tak do poćwiczenia sobie, czemu nie?
Czy ja muszę wytarować go? Dobra. Ten. Piękna piątka. I ten jest właśnie czymś, który no, zainspirował do nagrania tego filmu. Ponieważ tak, dajcie mi chwilkę, to wam pokażę bardzo fajne rzeczy, co się w nim dzieją. Tu wyłączymy. No, światło trochę interferuje, ale popatrzcie. Jest sobie tutaj inkluzja, taka malutka, taki czarny elemencik. Spróbuję go jakoś wyeksponować. Tu. O. On jest gdzieś tutaj. E, tutaj też ważne są takie białe elementy. O, nic nie zobaczymy. O, jest sobie tutaj inkluzja taka jedna. Widzicie? Taki ma-, ma-, malutki element. I właśnie ją chciałbym wyeksponować. Oraz przy okazji też są jeszcze takie malutkie bąble powietrza, które również czekają na odkrycie. I myślę, że to będzie jeden z no, najlepszych moich, jedna z najlepszych moich prac jubilerskich. Bo on naprawdę jest... O, tutaj widać tą inkluzję. Jest naprawdę ślicznym bursztynkiem. Jeszcze raz dziękuję. No plus do tego ten, ten to jest taki... Zobaczymy. A jeszcze wam chciałem pokazać właśnie ten hicior tak zwany. Kotlecik, jak ja go nazywam. Trzy, cztery. Widzicie? sto szesnaście gram ma. Jest bursztynem, bo się świeci jak bursztyn w zakresie światła ultrafioletowego. Widzicie, piękny, piękny okaz.
Hop, hop. Jest zero zero jest. No i sto szesnaście gram. Tylko że na razie nic z nim nie zrobię, ponieważ no, zostanie opisany na kanale amberisosom. Wyślę chłopakom w styczniu, w drugiej połowie stycznia na nagranie i mi panowie powiedzą, co mogę z nim zrobić, jak, gdzie. Bo na razie to, to jest tylko takie ogólne pokazanie, ale jest piękną znajdą. Może być naprawdę piękny początek sezonu. Dobra, ja się zabieram najpierw za, najpierw się zabieram za to, a potem za tego ma-, maluszka. I zobaczymy, jak mi wyjdzie. A tego nie. Ten na razie to musi poczekać na swoją kolej. A znalazłem go po prostu przypadkowo na plaży, więc warto, warto chodzić i warto się rozglądać nie tylko na plamy śmiecia, ale także podnosić różne kamyczki. On wyglądał jak kamień. Dobra, ja się zabieram za szlifowanie i wam pokażę. Tego nie, tego nie. No okej. Sobie siedzę przy muzyczce. Taką, jaką lubię, czyli lounge jazz. Tu są te czekające na, na oszlifowanie. No, da radę coś wybrać, nie? A tutaj są już te oszlifowane. Wyglądają bardzo fajnie. Ten mi się szczególnie podoba. I on pod światło, tylko tutaj oczywiście nie pokażę, bo on pod światło ma taki bardzo fajny rubinowy kolor. O, o chodź tu. No, wycentruj. Widzicie, nie, nie chcę złapać ostrości. Dobra, nieważne. W każdym razie jest bardzo fajną taką kulką. Mają tutaj. One przed obróbką wyglądają tak, a po obróbce, jak sami widzicie, wystarczy korę zdjąć. A te tutaj to są prawdopodobnie bursztyny białe. Nie, takie. Tak to jest, jak się ma telefonowy aparat. Bursztyny białe.
I zwykle cena takiego białego bursztynu no w cenie złota oscyluje. Czyli jak tutaj jest jeden gram, to dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt, jakoś tak. Fajnie. Tylko raczej no słabej jakości jest ten bursztyn, to by trzeba było zadrzeć tą całą korę. Na razie nic z tym nie będę robił. Ale zabawa fajna. Ja sobie je zostawiam na później. Może nawet na poświętach. Bo teraz nie będę miał czasu trochę na to. Ale zabieram się za tego. Już was nie będę męczył. Już was nie będę męczył pokazaniem całej pracy twórczej, tylko no już efekt finalny. To widzimy się za godzinę, dwie. No okej, już po robocie. No trochę tutaj syfku jest. Ale się udało, nie? Bo zaraz wam pokażę. Patrzcie. Normalnie udało się go zrobić. Tylko ma pewne wady jeszcze. Takie ryski, nie? Drobne. Tutaj szczególnie. Ale to, co chciałem oddać, oddałem. Bardzo fajnie się świeci. No jeszcze trosze, troszeczkę go można byłoby podpolerować, ale to sobie zaraz wezmę. W środku widać inkluzję. No i generalnie dużo się nauczyłem na nim. Nie widać o tutaj tą inkluzję. Tu, tu. No oprócz tego widać bąbelki w środku. Tylko by trzeba było dobre światło wziąć. No. Super. No i tutaj ta. Tylko że ta inkluzja jest taka troszeczkę ukryta. Ale tak to wygląda naprawdę fajnie. Ja sobie jeszcze w ramach bonusu wezmę i tego swojego y, reprezentacyjnego. Czekajcie. Tutaj ten na środku. Wezmę go sobie poprawię. Bo się w końcu nauczyłem, do czego służy papier, papier ścierny i e, pasta polerska.
Bardzo fajnie, ok. No i jeszcze kontrola. On ważył pięć gram, a teraz waży cztery i cztery. No troszeczkę go mu tam ubyło. Dobra ludzie, ja sobie będę leciał. Tak więc dzieje się, dzieje się u mnie. Wygląda bajecznie. Jak, jak na początkującego to... Tylko fakt, że jeszcze by trzeba było, no właśnie, kilka rzeczy poprawić w nim, ale... Bajka. Na razie ho.